Hunt down and eliminate hostile forces in the area.
Kto tam ma tą siatkę? Trochę źle.
Hostiles are going loud.
I'm pinned down over here. Drone going up.
Shit. Enemy drone. Watch it.
Na pingu.
We've got enemy activity.
Na pingu.
Marking position now. Shit. Man down.
Ah, God, I'm bleeding.
Dostał raz Bojka, kurwa, tam na górze.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie ma, już jest dwóch na krótko.
Spokojnie. Boję się.
Hi, Dulus. Hi, guy. Gay. Jak tam mówią na niego.
Picking up a signal from the recon tower. It'll be active soon.
Sawyer musi iść do amunicji, tak mi się wydaje, bo...
Bojka, ale gdzie spierdalasz, kurwa?
Bo ty musisz iść.
No zostań ze mną, do chuja nie wracasz do... Ja pierdolę. Co wy tu gracie?
Nie? Pokera.
Heads up. We got enemy activity. Quit complaining. Hostiles are going loud.
Got him.
Kurwa mać, jest na dole.
Cały czas pokazywałem, że tam jest.
Heads up.
Nie trafiłem, kurwa, no niemożliwe.
Got enemy activity. Man down, man down.
Pięknie.
<laughs> Niemożliwe, kurwa, ja stoję za
Recon tower is back online.
Piękny strzał.
skałą i jeszcze, kurwa, na dole tym. Jak?
Tu biegnie, tu biegnie, tu biegnie, tu biegnie.
Gdzie chuja tam biegnie?
Tak, biegnie. Dwóch jest, kurwa. Tu jeden.
No co ty, tu jest!
Zobacz, co ci strzela. Widzisz?
Target eliminated.
A już tu dwóch jest? Jakim cudem jeszcze dwóch? A bo Semira podnieśli, kuźwa, i nikt tego nie przypilnował.
No wiecie. No właśnie.
Pierdolę. Zero info o tym, że Iwan ten...
Shinobi, tam spójrz. Nie, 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 Shinobi, tam na lewo spójrz.
Semir podniesiony.
I on był u góry na tym, podniósł, no Sonika, tak jak mówię.
No idź tam.
Tam ci, gdzie pingnąłem, czy dokładnie tam? Tak. On leżał Teraz spierdolili do tyłu. A leżą przed domem ładnie.
W ogóle już spierdolili.
Oni są w zielonym.
O, to się grubo mylisz, panie.
Jezus, spierdala.
No kurwa mać! Patapianie jebany, to jest niemożliwe, kurwa.
Get your ass up.
Biegaj, chuju teraz.
Jest tam gdzieś mniej więcej, kurwa. Tak.
Shit, man down.
Kurwa jebana, no ta wieża nie chroni nic.
Nic nie chroni, kurwa.
No nie, no jak?
Tutaj jest blisko w takim razie.
Tończek niedaleko, dobra? Od siebie?
Wiem. Wiem.
Moździerz, moździerz lata. I co on tam zrobi? Nic nie zrobił, dobrze. Kurwa, jak to nas cieszy.
One hostile remaining.
No kurwa, ja...
Enemy forces neutralized.
Jakim kurwa jebanym cudem, no to kurwa nędzy, jakim cudem to chuja.
No, wiedział gdzie, kurwa, jak.
Ja pierdolę.
Shinobi, nagrywasz to?
Nie, nie nagrywałem.
No, widzisz, kurwa.
Pierdolony.
Czyli wiadomo, że coś mają do ukrycia.
Kurwa, nikt nie może liczyć.
Czyli mają coś do ukrycia.
Dobra.
Nikt nie może na ciebie liczyć, kurwa.
Chociaż nie, jest. Jak będzie mecz w miarę szybki, to będzie natychmiastowa powtórka.
Mhm.
Patrz, jak puścił tam świnia.
Błąd dzisiaj pierdolnąłem straszny, kurwa.
Hunt down and eliminate hostile forces in the area.
Kupiłem tylko jedną skrzynkę piwa.
Ajajaj, ja mam jeszcze cztery.
Jedną za mało.
Bieda.
Jedną za mało.
Cztery piwa, nie skrzynki.
Nie, to jedną za mało, nie wiem, czy jutro będę pił.
Wódka poszła teściowo i z żoną.
The drone is up.
Nie, tam wódki to ja nie piję, kurwa.
Oni już oglądają M jak miłość.
Enemy drone overhead.
<laughs>
Tu jest, nie można oznaczyć.
A nie, to grubo.
We've got enemy activity. Position now. Fuck, man.
Jeszcze maniak Rabita sobie wzięli, pewnie, że ja.
A.
Wszystko zrobią, żeby wygrać.
Grubo poszli, kurwa.
Widzę, że się boją.
No jak? Pory mają, kurwa, aż im pod koszulku wychodzi.
Man down, man down.
Kurwa mać, trzy razy nie celowałem w ciebie.
Ładnie, Iwanku. Pięknie.
Wiem.
Tam
Aj, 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 aj. Tutaj za dużo ich było. Tu się działo.
Nie dałeś rady.
Fix you.
Dobra, dobra, dobra.
Nie.
Było grubo.
Nie, tam nie widziałem drugiego.
One hostile remaining.
Karol, kurwa! Zabij chuja.
Nie może być, kurwa.
Picking up a signal from the
Zabij go, Duś
Kurwa!
It'll be
chuja.
Zabij go! Zabij go! No ale gdzie ty, kurwa, z tej wieży, chłopie? To jak ty tam możesz, Karol, tam, kurwa, na niego strzelić? On jest za górą pewnie.
Hostiles are going loud.
Teraz go zabij.
Jesus fucking Christ. Shit, man down.
Enemy forces neutralized.
Oczywiście.
Head za head.
Dobrze, że go wziąłeś. Dobrze, że i tak go wziąłeś ze sobą.
Head za head, no ładnie, ładnie.
Dobra, dawajcie, kurwa, kamieniołom, bo ja już nie mogę wytrzymać.